Nie no, trzymają wszyscy moi fani, kurwa, trzymają kciuki za ciebie. W ogóle myślę, że pół Polski, stary, kurwa, trzyma kciuki.
Tak, dużo osób, no. Ale ja mam zapewny, ja wiem, on to zgubi, wiesz co chodzi.
Walka. No, ale to stary 100%, tym bardziej, że wiesz, ty już masz za sobą ile miałeś walk?
No, cztery walki, teraz czwarta. To jest inaczej, chodzić do tego, że to jest No.
To jest stres, stary, spina zawsze, nie? Wypijemy ostatni drink, zapalimy ostatniego jointa. Kiedyś odejdziemy stąd, żeby znowu się gdzieś potem spotkać. Wypijemy ostatni drink, zapalimy ostatniego jointa. Kiedyś odejdziemy stąd, żeby znowu się gdzieś potem spotkać. Czekaj, ziomek, bo ja auto mam tam. Jedziemy do najbardziej rapowego fryzjera, barbera, jakiego zobaczycie. Polecił mi go Aster z Łodzi. Jesteśmy na Bałutach, czyli najlepszej dzielnicy. Najlepsza dzielnica w Łodzi. Legendarna dzielnica. Przed ostatnią walką byłem też u tego ziomeczka na fryganko. Lubię mieć do walki fresh cut. No i pomyślałem, że nie ma co zmieniać zwycięskiej pasy, więc barber też został ten sam. <laughs> Jesteśmy na miejscu. Kurwa, pizza jest.
Na wakacjach życie płynie wolno, sens i mila. Za kołnierz mi raczej nie zdarza się wylać. Lubię, jak we krwi mi płynie tequila. Ona rozumie, więc jest dla mnie miła, choć
Siemano, ziomal. <laughs> Kurwa, zawsze mam baję, jak tu podjeżdżam. Mówię, ostatnio, stary, byłem u ciebie i było zwycięstwo, więc mówię, kurwa, nie ma co zmieniać, wiesz. Zwycięskiej pasy. Ostatnio się naoglądałem tutaj, przychodzę do koleżki, a tu zawsze leci, stary, 1000 KO, nie?
Scottie Pippen, Dennis Rodman i Charles Barkley to legendy. Jeśli też jesteś graczem, to nie wycieraj mną gęby. Zjadłem na tej grze zęby, choć ponoć jestem łebek, to chwytają się za głowy, kiedy śmigam po parkiecie. Jak Magic Johnson świecie, mam swoje własny dream team.
Mam do odhaczenia jeszcze taki, no można powiedzieć małe marzenie, ale takie małe, żeby iść właśnie gdzieś do takiego barbera z Puerto Rico, czy wiesz, takiego oldschoolowego, czy gdzieś do czarnego barbera, gdzie tam, wiesz, gadka o boksie, kto był lepszy, Floyd Mayweather czy Rocky Marciano. Wracając, byku, do twojego pytania odnośnie domu, to powiem ci, zresztą sam teraz pewnie robisz remont w nowym miejscu, to wiesz, jakie to są, kurde, stresy, koszta i kurde, jeszcze jak nie siedzisz w budowlance, to wiesz, Nie znasz się na wycenie, nie wiesz czy tak, czy tak, więc dużo mają ludzie możliwości naciągania rzeczy na swoją stronę. Ale na szczęście mam dobrych ludzi wokół, więc pilnuję tego z koleżką. No i stary, wiesz, stawiam dalej na marzenia, na muzykę. To jest mój świat, już się nie mogę doczekać, jak wejdę do studia, stary, po tym kurwa show całym, które się tutaj uskuteczniło, to już nie mogę się doczekać po prostu, jak wbiję, stary, do kanciapy i będę mógł sobie posiedzieć przy muzyce i nie mieć żadnych koziołków wokół siebie i tak dalej, stary, nie? Po prostu to jest... Nawet się cieszyłem, tak się śmiałem do tego, do Kuby Rzeźniczaka, że on też mówi, kurde, bo on też się bije, mówi, już nie mogę się doczekać, jak wstanę w niedzielę, będzie po tym wszystkim, wiesz, już nieważny wynik walki, ale robota zrobiona, wstajesz, kurde, nie trzeba iść na trening, nie trzeba się spinać, nie trzeba tego, wiesz, wszystkiego robić, przechodzić. Biały piasek, turkusowe niebo, stary, mili ludzie i ich ulubione powiedzenie to pole, pole, czyli powoli, powoli. Pięknie, wrzucę mordzia potem do siebie, nie? Pięknie, dziękuję.
Goddammit. Przecież jestem biznesmenem, a znów palę z rana weed, później cały dzień się lenię. Goddammit. Znów wymyślam jakąś ściemę, zamiast wysłać płytę Julce, której rak wyżera nerę. Goddammit. Już nie mówię o zamarach, znowu staczam się na dno, zamiast wziąć się w garść postarać.
Do momentu walki możesz być rozproszony i tak dalej, spoko. Ale w momencie, gdy będziesz
Nie, ja już się skupiam tylko na walce.
Przecież chciałem być raperem, a dziś życie jak zrobię to, co robię na niedzielę.
Skupiam się tylko na walce, robimy robotę. Jestem nakręcony, stary, żeby tylko głowa zagrała, kurwa.
Miałem zwiedzić z nią tak wiele, a siedzimy na kanapie od miesięcy co niedzielę. Goddammit. Stary ziomek wali herę, może kurwa mu napiszę, żeby przestał przez SMS. Goddammit. Jestem pierdolonym zerem, bo chcę motywować innych, sam nie motywując siebie.
Dziękuję wszystkim ludziom, którzy pisali do mnie komentarze, wiadomości prywatne, że można być sobą w tym świecie i myślę, że tak trzeba po prostu tego podejść.
Kurde, fajnie. Powiedz mi, Michał, właśnie jak czujesz się w tym świecie tutaj od środka? Jak to wygląda? Czy odnajdujesz się, jak oceniasz ludzi, którzy gdzieś tutaj są i czy czujesz, że pasujesz do tego środowiska?
Nie, nie pasuje do tego środowiska, nie ma się tutaj jakby ukrywać, natomiast tutaj są moi trenerzy, tutaj jest mój świat, tutaj są moja żona, moi ludzie, którymi się otaczam i staram się trzymać z dala od całej tej otoczki tutaj, że tak powiem, blichtru, fejmu i tak dalej. Ja tutaj jestem z trenerami sportowo, podchodzę do uderzenia i tak się też przygotowałem do tego.
Michał Zbuku Buczek!
Płynie w nas ta młoda krew, wiesz dobrze, kto przejmuje tu ster. Pamiętam, jak krzywo patrzyłeś na mnie, nie sądziłeś, że się w tym miejscu znajdę. Młoda krew płynie w moich żyłach.
Michał zrobił taką robotę, poprowadził tak trudną walkę, że mi się chce ryczeć.
Tworzysz?
Czy to jest? Czy to jest Michał Zbuczek?
Czekałem na ten moment.
<laughs> Otworzyć?
Sorry widzowie, kurwa, nie poszło po mojej myśli, przerwałem prawą rękę, ale potrafię też przyjąć, jak widać. Nie przegrałem tego bez walki. Coś nie zagrało, ale mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli. Dzięki za doping.
Ale pierwszy raz w życiu masz buzię obitą.
Tak? A widać po mnie? Widać po mnie?
Tak.
Mati, widać po mnie?
Mati, widać po mnie?
Chodź.
Wracam do koncertów. Aha, dostałem, poczułem, że...
Na koncercie walka z ciebie.
Poczułem, ja i tak jestem dumny, że żeśmy zrobili.
Nie no kurwa.
Sorry chłopaki. Poczułem, wiesz, przede wszystkim to, że się dostałem parę ciosów jakby i kurwa nie miałem tak, że wiesz, kurwa, co zrobić.
O Jezu, nie, co się dzieje?
Tylko byłem w ogóle cały czas w walce, nie? Byłem cały czas w walce.
Siemano, moi drodzy, Meduska po walce. Tutaj w szatni ze Zbukiem, piąteczka, zajebista waleczka, fajne słowa po walce, także wpadłem zbić piąteczkę i moi drodzy, chyba będzie szybki leak, bo możecie niedługo zobaczyć Zbuka, gdzieś tam chodzą pogłoski z jakimiś live'ami, także śledźcie.
Tak, Meduza mnie namówił, słuchajcie, także wjeżdżamy, nie bać patologię, wjeżdżamy do normalnych ludzi, także z Meduską niedługo się na pewno przetniemy. Dzięki, bratku.
Pozdro i pozdrawiam, głowa do góry, pamiętajcie, że to jest tylko epizod. Jazda.
Własny dream team. Jesteśmy zespół ZBUKU i rozpierdalamy innych. Trenuję, jestem silny, jak James w akademikach. I started from the bottom, dzisiaj przede mną
Stawia! Mordo, problemy będą, problemy!
52. Dziś pierwszy numer w drafcie. Pierdolę, czy to lubisz nadal. Dla moich ludzi. Pamiętam, gdzie jest brudni, choć tak mało jest perspektyw, się wybiłem. Jestem dumny, wbijam, jak tak do trumny poziom.
Oj, powiem wam, żeby przegrane wszystkie w moim życiu smakowały tak dobrze. Z małżonką, z przyjacielem, kurwa, z ziomalem, co nas nagrywa, wiesz co dziś? Czuję się jak zwycięzca.
Prawda, pasja, sport, to jest u nas. Hip-hop, dobry sort. Trzymaj skuna, bloki, punche, flow, styl natural. Tak, wychowała nas kultura. Prawda, pasja, sport, to jest u nas. Hip-hop, dobry sort. Trzymaj skuna, bloki, punche, flow, styl natural. Tak, wychowała nas kultura.
K1 box, brat, niedługo jiu-jitsu. Przegonimy w pizdu. Dojechać ten fiskus. Jak się zagrać w Lidze Mistrzów.